Ok, to skoro tak, to będziemy powoli zaczynać. Więc słuchajcie, zaczniemy sobie od tego, żeby po pierwsze usiąść wygodnie. Ja w chwili obecnej siedzę na moim krześle, więc tak jak widzicie, jogę i jogi czy też medytacji nie musisz wykonywać na specjalnym stoliku medytacyjnym, chociaż też taki miałam przez długi czas. Nie trzeba wykonywać to na macie, nie musisz wykonywać to w studiu jogi, możesz to wykonywać we własnym domu, w takiej pozycji, żeby Ci było wygodniej. I szukam tej pozycji, gdzie kręgosłup jest prosto, czyli mamy wydłużoną jedną czakrę nad drugą. Ja lubię nawet na krześle sobie usiąść po turecku. Jeżeli, od razu Wam powiem, jeżeli będzie delikatnie drgać obraz, to to znaczy, że moje koty się po prostu przechadzają po stole, który drga. Więc jak już usiądziesz, możesz odłożyć swoje dłonie tak oto skierowane w dół na swoich kolanach. Bo dzisiaj będziemy się troszeczkę uziemiać. Uziemiać z tego względu, że jest ładna pogoda i że bardzo często mamy dużo emocji, które zaczynają budzić się w ciągu dnia zaraz po wstaniu i żeby je troszkę uziemić i się do nich zdystansować. Więc kiedy już spokojnie usiądziesz, ściągnij swoje łopatki, poczuj swój ciężar ciała na dwóch kościach kulszowych, odepnij się od nich i zamknij oczy, dłonie odłóż na kolana bądź też na uda. Skup się na swoim oddechu. Jeżeli jesteś studentem jogi i znasz się na różnych pranayamach, to zacznij oddychać oddechem ujjayi. Postaraj się, żeby to było bardzo delikatny oddech, nie taki na siłę, ale bardziej jak szum fal na morzu, spokojny wdech, spokojny wydech. Kiedy bierzesz wdech, poczuj, że całe powietrze i cała Twoja uwaga ściąga się w dół, jakby z Twojej głowy albo z Twojej twarzy w kierunku Twojej miednicy, miejsca, które w jodze nazywamy kandą. I kiedy bierzesz wydech, poczuj, jak ta energia z Twojej kandy, z Twojej miednicy ucieka w dół, jakbyś ją opuszczał, opuszczała, albo wypuszczał, wypuszczała.
Zrób tak kilka razy, z każdym razem uspokajając swoje ciało i swoje myśli coraz bardziej. Bowiem gdy Twoja uwaga przechodzi z głowy w dół do kandy albo do swadhisthany, miejsca Twojej podświadomości, a następnie jest przefiltrowywana przez Twoją podświadomość i wypuszczana. Być może jesteś w stanie zauważyć, ile niepotrzebnych rzeczy trzymasz w głowie. I możesz wykorzystać to ćwiczenie medytacyjne tyle razy, ile potrzebujesz, żeby w pełni uspokoić swój umysł. Żeby zaufać temu, że Twoja świadomość i podświadomość pracują i współpracują razem. Żeby odnaleźć spokój na cały dzień. Jest to bowiem też ćwiczenie, które możesz wykorzystać w każdym momencie Twojego dnia. Nie tylko podczas medytacji, ale też za każdym razem, kiedy poczujesz wzburzenie albo jakieś silniejsze emocje. I po pewnym czasie pewnie poczujesz, jak oddech spowalnia raz jeszcze. Staje się głębszy, ale cichszy, spokojniejszy i dłuższy. Aż w którymś momencie przestajesz w ogóle słyszeć swój oddech.
I wtedy wyślij ze swojego umysłu do Twojej miednicy, do Twojej kandy mantrę. To jest dobry dzień. Poczuj, jak ta mantra zaczyna zagnieżdżać się we wnętrzu Twojej podświadomości. To jest dobry dzień. Możesz ją powiedzieć na głos. Możesz ją mówić we wnętrzu Twojej głowy. To jest dobry dzień. Poczuj, że to jest dobry dzień nie tylko w Twojej głowie i kandzie, ale przechodząc w dół, przechodzi to przez serce. Pozwól swojemu sercu również poczuć, że to jest dobry dzień. Z każdym wydechem możesz wypuszczać tą mantrę, jak to robiliśmy z oddechem i z uwagą. Ale źródło, jakby cząstka tej mantry zagnieżdża się i w Twoim sercu, i w Twoim ciele. Poczuj, jak razem z tą mantrą Twoje kąciki ust zaczynają się uśmiechać, unosić.
Skup się tylko i wyłącznie na mantrze, bez wyobrażania sobie, jak ten dzień ma wyglądać, bo czasem nasze oczekiwania są zupełnie inne niż rzeczywistość. To jest dobry dzień, ten dzień już się zaczął, a ty zaczynasz go z medytacją. To jest dobry dzień. I następnie połóż swoją jedną dłoń na sercu, drugą dłoń na sercu. To jest dobry dzień. Z kolejnym wdechem wydłuż swój kręgosłup. Często po jakimś czasie medytacji zapadamy się. I z wydechem zrób pokłon, twoja głowa idzie w dół do serca. I podziękuj sobie za ten dobry dzień. Bądź wdzięczny za to, że żyjesz, słońce świeci. Ty masz swój dom, rodzinę, albo chociażby internet, który działa. Uwierzcie mi, kiedy czasem internet nie działa, prowadzisz zajęcia, to jest naprawdę ciężkie. I wtedy ciężko sobie również uzmysłowić, że ten dzień też jest dobry. I kiedy sobie podziękowałeś, poczułeś wdzięczność, poczułaś w swoim sercu, powoli mrugając otwórz swoje oczy i unieś swój wzrok. Okay. Więc tak jak widzicie, to są takie delikatne medytacje, które będziemy zaczynać każdego dnia. Dajcie znać, czy Wam się ona podobała, czy to jest coś, czego oczekiwaliście. Kiedy macie zbyt wiele myśli w głowie, czyli tutaj, wystarczy opaść swoją uwagą z powrotem do kandy i wypuścić to, co się dzieje w głowie, a naprawdę dzień się zaczyna zupełnie inaczej, lepiej i spokojniej. Więc tak jak mówiłam, na dzisiaj to tyle. Ja mykam do mojego porannego wyzwania. Jeżeli chcecie do mnie dołączyć również pod względem jogi, to napiszcie do mnie, albo można jeszcze szybciutko dołączyć do grupy 21 dni do Hanumanasany w tych W wydarzeniach jest wydarzenie, w opisie wydarzenia też jest dołączenie, też można dołączyć do grupy, bo tam ją podałam. Dla osób na Instagramie, bo prowadzę to na dwóch kanałach, zapraszam na mój Facebook Yoga with Paulina, więc można sobie dołączyć do medytacji, jogi, zajęć jogi online i innych rzeczy. Na razie to tyle. Do zobaczenia.